To jest numer, to numer będzie hip-hop, będzie nowy numer, będzie hip-hop flow, jest to na numer tego rapu, będzie to numer, będzie więcej rymu, będzie hip-hop, będzie flow na naszym rapie, to będzie więcej rytmu, się nawija ciągle znowu nuto, to będzie nawinięte flow w tysiąc dziewięćdziesiątym roku, dziesiątym roku i jest dziesiąty pierwszy nawinięte, drugim i trzecim nawinięte, czwartym też nawinięte, piątym jest i szóstym nawinięte, zawsze będzie siódmym też roku i ósmym, ósmym i dziewiątym nawinięte, dziesiątym, tak, jedenastym, dwunastym, nawinięte, trzynastym i czternastym też nawinięte, piętnastym i szesnastym, tak nawinięte, siedemnastym też nawinięte, osiemnastym, dziewiętnastym, dwudziestym, dwudziestym pierwszym też nawinięte, drugim, trzecim i dwa tysiące dwudziestym roku też nawinięte i będzie rapowany, to jest w dwa tysiące dwudziestym roku pierwszym też nawinięte, drugim, trzecim nawinięte, czwartym i piątym też nawinięte właśnie, na dziewięćdziesiątym piątym, szóstym, siódmym roku, ósmym i dziewiątym też nawinięte było w dziewięćdziesiątym roku, dziesiątym i pierwszym też nawinięte z rapu, dobry numer na numerach tego, dziesiątym pierwszym roku, drugim, trzecim nawinięte, czwartym też nawinięte, piątym, szóstym jest i siódmym roku też nawinięte jest rapu, dobry numer na muzyce flow się nawija, ciągle z muzyką będzie to nowe numery, ciągle znowu to będzie w rapie, to nowe numer dziesiątym, pierwszym, drugim jest i trzecim też, czwartym i rap hip-hop, czwartym też, dziesiątym, pierwszym, drugim, trzecim, czwartym jest rapowany, piątym też, szóstym rapowany, siódmym jest, ósmym, dziewiątym też rapowany w dwutysięcznym roku, dwa tysiące pierwszym też rapowany w pierwszym roku, drugim, trzecim, czwartym, też rok temu i dwa tysiące piątym teraz jest i będzie rapowany, tu jest więcej, nowy numer się nawija, ciąg z muzyką, będzie rap tutaj jest, na numer się wiadomo, to będzie w rapy, dobry numer na muzyce tutaj, dobry rym, hip-hop będzie rapu tutaj, na muzyce flow się nawija, ciągle z rapu składam ciągle nowe teksty, nowe skresy, nowy numer będzie tu na naszym bicie się nawija ciągle, nowy numer gra od zawsze, nowy numer, w hip-hop będzie flow na naszym rapie, tu się nawija, ciągle znowu to będzie w rapie na numerach, elo dobry hip-hop będzie, na naszym flow znowu muzyka będzie grane, dobre numery grają tu na naszym bicie, siemano numer będzie hip-hopem na naszym bicie, elo dobry numer gra na bitach, flow się rapuje, to numer składa ciągle dobre numery od serca będzie, nasza nuta ciągle znowu to będzie hip-hopowe są numery, gdy rapowe nasze hip-hopowe skresy, dobry numer będzie grał na bitach, to się nawija, to nowa nuta gra od zawsze będzie na naszym flow się nawija tutaj z bitem na numerach, siema nowy numer będzie hip-hop, to będzie rapu dobre, nowe numery się rapu, więcej rymu tutaj będzie hip-hopowe, to numer siema i rapuje na numerach, siema nowy numer będzie hip-hopuje, dobre skrecze na naszym bicie się nawija ciągle na numerze, rap gra od zawsze będzie grał nowe numery i rapuje, dobry numer będzie więcej, rapu się nawija, bity ciągle tak składany, tu się rapuje, na naszym bicie się nawija ciągle rapuje, oto jest, na nasze flow będzie z rapu, tutaj się rapuje na numerze, rapowo nowy numer jest tu na naszym bicie siema i na bitach to rapuje, dobry numer będzie, hip-hopuje, nowe skrecze, nowy numer, wokale będą grały, dobre numery, na bitach właśnie poleci, nowy numer będzie, a od zawsze nowy numer, przewiany tekst pasji, nowe numery, hip-hopowe są numery, będzie więcej, na naszym bicie się nawija, bity składam i rapuję, to na naszym bicie, siema, no to numer będzie z rapem, na numerach jest, Nowe teksty na numerach, siemano numer będzie nasza muza, numer jest dobry rap będzie na numerach, składam ciągle nowy numer, będzie hip-hop, tutaj się rapuje, na zawsze będzie grał dobry numer na to flow, flow gra od zawsze, będzie znowu nuto, gdy przewijam ten numer, rapuję tutaj na numerach, mamy dobre numery, hip-hop od początku zawsze będzie teksty, numery, takie nowe numery, wszystkie dobre numery, składane tekstu, moje utwory grają tu, na naszym bicie będzie rapuje dobry numer na bitach, to się rapuje na bitach, tutaj jest od zawsze, będzie nasza nuta, będzie flow, ten rap jest tu rap, tutaj jest.
Welcome to the oil.